Chodź, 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 chodź. Chodź szybciutko, chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. A, samiczka na sto procent kupowana, brudna niebieska.
Dzisiaj mamy lot Bruksela, siedemset pięćdziesiąt prawie kilometrów do mnie. No lot ciężki, bardzo ciężki, trzydzieści pięć gołąbków włożyłem. Jest chyba na zegarze czternaście albo piętnaście w tej chwili. trzydzieści bodajże dziewięć minut zamykałem piątkę. Pierwsze dwa, trzy gołąbki, ścisła czołówka tutaj. Gołębie w super formie, nie wywracają się, wszystko fajnie, przyszły dobrze. Widocznie gdzieś coś po drodze, ilość ta gołębi, bo tam w tej, na tej Brukseli, no wiemy, że jest to lot narodowy, więc nie leci tysiąc gołębi, dwa tysiące, tylko kilkanaście tysięcy, nawet kilkadziesiąt może czasami. Wymagający lot, pogoda super. No ja wierzę, że na spokojnie do wieczora mi się tam poschodzą moje, moje ptaki. Na razie idzie wszystko wyśmienicie, gołębie w formie. Nie widzę, bo miałem oczywiście każdego w ręku. Nie widzę, żeby były jakoś tam bardzo wyjechane, zajechane. Wszystko jest dobrze. Ogólnie jestem bardzo zadowolony z tego lotu. No wiemy, że przed nami jeszcze jest pięć takich lotów. Także tutaj nie ma co dzielić skóry na niedźwiedziu. Jak tu już słyszę, że, że, że słabo u mnie, że gołębie mi siądą, że to, że tamto. Od konkurencji oczywiście, od siebie z oddziału, bzdura totalna. Gołębie są w formie, oby wasze gołębie tak chodziły jak moje, panowie. A ostatni lot pokaże, kto będzie miał jakie miejsce na liście. Odnośnie list, bodajże przy po drugiej pięćsetce, był tu kolega z videolotnika, kręciliśmy filmik, też tam powiedziałem, że, że Stargard złupał Szczecin, no i to prawda jest, są listy. Miałem tam jakiś wpis, że nieprawda, że ktoś tam widział listy, bzdura, listy są już e, ogólnodostępne, można zobaczyć, ile procentów Stargard zabrał, Jacy hodowcy są w pierwszej dziesiątce, ilu hodowców ze Stargardu, to tak średnio jest ośmiu, siedmiu, sześciu na każdym locie rejonowym. To uważam, że to jest mistrzostwo świata. Czyli nie ma mowy tutaj o tym, żeby Szczecin nas łupał. To świadczy tylko o tym, jak silny oddział jest. Mało hodowców u nas w oddziale, ale naprawdę pięciu, sześciu hodowców to jest taka cała śmietana, gdzie, gdzie są gołębie, gdzie potrafią te gołębie przede wszystkim przygotować. Odpowiednią wiedzę mają, bo to hodowcy, którzy hodują po trzydzieści lat, po czterdzieści lat, po dwadzieścia pięć lat gołębie, to już nie ma żartów. Poza tym co, no może wyniki, no teraz w środę widziałem listę, jest też ogólnodostępna rejonowa, po trzecim locie rejonowym. Jestem na drugim miejscu w tej chwili. Myślę, że wiele się nie zmieni po tym locie. Dla mnie sukces, jeżeli się utrzymam w pierwszej dziesiątce do samego końca. Tak jak mówiłem już wcześniej, ten rok jadę ostrożnie z gołębiami. Ostrożnie, bo chcę, chcę tych gołąbków mieć jak najwięcej na przyszły rok i ten przyszły rok chcę bardzo mocno zaatakować. No zobaczymy, bo konkurencja nie śpi i też widzę, jeden kolega, drugi kolega też żongluje gołębiami, bardzo mądrze zresztą, oszczędzają strasznie roczniaki. Zresztą ja też tak, tak robię. Dzisiaj na próbę wsadziłem na tą Brukselę sześć albo pięć, dokładnie nie wiem, roczniaków. No, czwarty roczniak. Czy mu się udało? Nie, nie udało mu się. Jest to gołąb dwanaście trzysta sześć. Gołąb, który y, y, czysty huben, matka, ojciec. Y, od, y, od dwanaście trzysta do dwanaście trzysta dziesięć. Osobno te gołąbki w ogóle parowałem, osobno je trzymałem. Taką inną uwagę trochę na nie zwracałem. Chciałem zobaczyć, włożyłem dwa, drugi też jest. Chciałem zobaczyć, jak te, jak te gołębie dadzą sobie radę jako roczniaki. Czy to faktycznie jest taki fajny materiał, że to idzie od mutka, bo od, od mutka też się w tamtym roku fajnie pokazały. Czy to jest jakiś tam farmazon i, i po prostu zlikwiduje te gołębie. No nie, no idą, no trzeba po prostu trafić. No nie, nie wszystkich, nie z wszystkich tych hubenów moich gołębie idą, ale no, no, no idą. No jeżeli dwa wkładam i jeden jest czwarty, drugi bodajże dziesiąty, w tak ciężką, na, na, na tak ciężkim locie, locie narodowym, świetnie sobie poradziły, to nie jest przypadek. Zobaczymy, co będzie dalej. Kolejny lot u nas jest trzysta, później jest pięćset, osiemset. Na tą osiemsetkę znowu czekam, no bo y, jakoś tak mi się udaje, można powiedzieć, od lotowania gołębiami rocznymi, czyli czwarty rok lotuję gołębiami dorosłymi, bo rocznymi leciałem, jak wiecie, y, y, też do końca.
I te siedemsetki mi fajnie wychodziły. Później dwulatkami, no to też już luks. No kurde, no, no jakoś na razie, no te loty siedemsetki, osiemsetki fajnie, no żeby tak wszystkim leciały te gołębie, to, to, to byłoby bardzo ciekawie, a tak niestety było, była u mnie sztuka, była u takiego mojego serdecznego kolegi Andrzeja sztuka, jednego Andrzeja, drugiego Andrzeja i generalnie gołębi nie było. No, no to o czym świadczy? Yy, kolega z Pyrzyc, Artur, słyszałem, że bardzo szybko, zresztą rozmawialiśmy, no to, no to myślę, że ten lot tutaj w rejonie wygrał. A ma też niesamowite gołębie, no i praca ciężka jego. I niestety taka prawda jest dzisiaj, trzeba się przykładać do tych gołębi. Dzisiaj nie ma złotych środków, że dasz to, tamto, siamto, do wody, nie do wody i nagle ten gołąb idzie. Nie, ten gołąb ma iść. Pamiętajcie, piętnaście czy tam szesnaście lotów. To nie jest y, tak, że ten gołąb y, ma tą formę piętnaście tygodni. Bzdura totalna. Trzeba się umieć wstrzelić z tym gołębiem, przytrzymać go czasami. To jest moja teza. Ja, ja tak robię w tym roku. Ja oszczędzam, ja nie daję y, y, gołębi dwu, trzy, czteroletnich na trzysetki nawet, daję im odpocząć. Jeżeli jest trzysetka ciężka, przyszły, jest kolejna, zostawiam te gołębie. Y, mam roczniaki, roczniakami sypię te pięćsetki, trzysetki. No, y, mam jeszcze trochę gołębi. Na, na, na dzień dzisiejszy w tej chwili jest siedemdziesiąt gołębi w gołębniku. Y, dwadzieścia trzy czy dwadzieścia cztery jeszcze leci, <laughs> ale jest wieczór, a z, z wszyscy, co mnie znają i, i, i wiedzą, jakie mam gołębie, to wiedzą, że do wieczora tutaj bardzo dużo gołębi się jeszcze zamelduje. Na pewno jakieś straty będą. Nie wiem, no mam nadzieję, że małe. Ech. Generalnie y, liczyłem się z tym, wkładając te pięć roczniaków, z czystą premedytacją to zrobiłem. Yy, nawet kolega przy wkładaniu mówi, że to jest takie yy, na stracenie. Mówię, no może nie do końca, może masz rację, no bo generalnie tak, yy, już mówiłem, że nie będę na te siedemsetki wkładał roczniaków, no ale yy, no, no nie będę, no czterdzieści roczniaków zostało w domu, także spokojnie jest czym lecieć. A, a, a roczne, które położyłem, no tak bardziej na sprawdzenie, a nie na konkurs. Fajnie i miło, że te gołębie pokazały się i przyszły, można powiedzieć w czubie. Myślę, że to będzie też fajny materiał na przyszły rok, już jako dwulatki będą szły wszystko do końca. No to tyle co, co do, co do lotu, co do hodowli. Nic się nie zmienia, zdrowie jest, młódki się fajnie chowają, już, już zaczynam się przykładać do młodych, bo to już taki czas. No, mam, tak jak mówiłem wcześniej, w wcześniejszym filmiku, czterdzieści, jest czterdzieści osiem zaciemnionych gołębi w tej chwili.
Stówka jest na jasnym, bo tam jeszcze dołożyłem ostatnie z rozpłodu. I no i co? No i jasne jeszcze nie umieją latać u mnie. Ja wiem, że trochę późno, bo bardziej się przykładałem do starych gołębi, nie do młodych. Zaciemnione już sobie świetnie dają radę, jeszcze dwa tygodnie i zacznę je wywozić, nie wcześniej. Natomiast jasne zacznę wywozić początkiem sierpnia. I myślę, że wywiozę je dziesięć razy pełny karmnik, żeby ich jak najwięcej zostało. Absolutnie nie będę je katował. Robię tak samo jak w tamtym roku. Zaciemnione gołębie będę katował. Będę wywoził po trzydzieści czterdzieści razy do pierwszego lotu konkursowego. Natomiast gołębi, gołębi jasnych, no nie, no muszę to przeoszczędzić, żeby mieć taki materiał, jak mam w tej chwili yy, yy, jako roczniaki, tak, za rok. Bo, bo roczniaczki mam super, mam, yy, myślę, że te szpicowe wszystko, yy, sprintery, które przeoszczędziłem teraz na tej trzysetce też fajnie polecą, wypoczęte. Yy, no, no, nic ująć, nic dodać, tylko, tylko czekać na kolejny lot. I panowie, no niestety, już nie żyjemy tym lotem, co był. Ten lot już poszedł, teraz szybciutko trzeba się już koncentrować na kolejnym locie, chcąc gdzieś lecieć w czubie, w tej pierwszej dziesiątce w rejonie, to niestety już dzisiaj zajmuję się gołębiami, które przyszły. Już trzeba im podać odpowiednie elektrolity, nie elektrolity, żeby te gołębie szybko dochodziły do siebie, bo za chwilę znowu mają pięćset, znowu mają osiemset, później jest ten Paryż tysiąc. To jest, no nie wiem, jak, czy ja polecę do samego końca. Bardzo się nad tym zastanawiam. Nie ciśnie mnie, o jest w tej chwili gołąbek, z tyłu za mną jest gołębnik, akurat siadł, siadł piętnasty lub szesnasty gołąb. Także mówię, no na, powolutku, pomalutku te gołąbki do wieczora u mnie się zejdą. Przygotowane widać jak, no yy, siadają, nie wywracają się. Myślę, że przygotowanie rewelacyjne. Czy błędy jakieś zrobiłem w przygotowaniu? Myślę, że nie. Myślę, że wszystko dobrze. Czy formy nie mają? Myślę, że nie, że forma jest, wszystko jest w porządku. Po, po prostu nieraz jest tak, że gdzieś gołąb y, pójdzie, tym bardziej, że tak jak już wspominałem, to jest potężna ilość gołębi. Gdzieś się mogły zabrać, gdzieś mogły się przeciągnąć, dać przeciągnąć na, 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 na dół Polski. No bo tak teraz już w tej chwili y, można powiedzieć właśnie idą z tego dołu Polski, z tego kierunku. Nie idą już po kierunku, chociaż y, pierwsze siedem osiem gołębi wszystko z kierunku. No walczymy dalej, no, y, walczymy dalej, nie ma co tutaj y, wiele opowiadać, powtarzać się. Y, zobaczymy, co będzie, y, co będzie y, na ostatnim locie. Jeżeli się zdecyduje, to też kolega z videolotnika przyjedzie, zrobimy filmik z takiego Paryża. Czy ten filmik będzie trwał y, godzinę czy dwie, zobaczymy. Czy będzie trwał konkurs dzień czy dwa, też zobaczymy. Wierzę w swoje gołębie. No, yy, widzę, że coraz, yy, coraz lepszą formę łapią. Bo te gołębie jeszcze nie idą w stu procentach formie. Ja jeszcze je y, aż tak nie szykuję. Y, starałem się do tej pory zrobić tak, żeby był jeszcze jakieś piętnaście do dwudziestu procent zapasu.
Jest kolejny gołąb. Nie. Przeszedł, przeszedł. Nie, nie, to nie mój gołąbek. No, mają ten zapas, myślę, że jeszcze jestem w stanie te gołębie i wzmocnić, i przyspieszyć. Także czekamy teraz na Paryż. Pozdrawiam wszystkich.